Hej, cześć, witajcie, z tej strony Krzysiek was w kolejnym odcinku z Dead by Daylighta. I dzisiaj zagramy znowu Challenge. A dlaczego mówię słowo na K? To temu, że dostałem pod ostatnim odcinkiem, tak jak się z Jaśkiem śmialiśmy na odcinku, że dostanę. I dostałem niestety na temat pewnego dostałem. Niestety, więc od dzisiaj to będzie I tak, postaram się na to, że z takimi perkami, z takimi rzeczami ugrać to, no nie wiem. Postaram się ugrać tą, ale nie wiem, jak to będzie. I oczywiście mogę mówić ile chcę, ale za każdym razem będzie to jakby, jak to się mówi, zmieniony dźwięk, po prostu podłożę jakiś dźwięk, żeby nie było znowu na temat. Ha. I tak to będzie wypikowane, więc lecimy w meczyk. Dobra, jesteśmy już w meczyku. W ogóle długo nie grałem żadnymi killerami. Czekajcie, tak? O! Zdałem trapa. Długo nie grałem żadnym killerem, więc wiecie. Mogę trochę lamić. Czy jest to okno? Nie ma. O, bo jakbym chciał tutaj przeskoczyć, tak? O. Sobie do potrapatu małego postawię, wiadomo. Tam wiem, że mi gena robili, ale... O! Jest survivor. Tak, Klodetka z... Dobra, jest. Ja już po heksie, no Jezu. No dopiero coś mecz rozpoczął, Jezus Maria. Co to jest za noob? To jest w ogóle... Latarki? Nie ma. W ogóle mnie to właśnie zastanawia, jak zdobyć tą cholerną... W ogóle zawsze jak nagrywam, to musi być burza, co nie? Teraz akurat włączyłem nagrywanie, burza jest od razu. A czekaj specjalnie, 10 minut nie było burzy? Czy nagle jest? Że o, trap. Skopmy te, w ogóle nie popatrzyłem, długo w ogóle nie grałem żadnym innym killerem niż śmiercionośca. Bo ostatnio tylko nim grałem i ostatnio też grałem. Zagrałem dosłownie jeden mecz tą Spirit. Dobrze to widziałem kogoś? Nie jestem pewien. Ale zagrałem tą zjawą. Jeden mecz po to, żeby Mori zrobić i tylko temu. Oj, wzięta. A tam jest ta typiara. Claudette. Oj, tu mi kręcą gena.
Nancy, koleżanko. Dobra, Meg. Dobra, Meg. O, obsesja to jest. Po co ona przeskoczyła? Przecież niego nie jej, tylko Meg. Nie wiem, jakiś... O kurde, zablokowałaś się Meg. Co? Dead Hard? Nie ma. Dobra, ja się tak, żeby mi nie dali tą... Wiem, że to powinien podejść do tego gena. Ale chcę szybko wieszać. Chcę jak najszybciej zrobić ten mecz. Widziałem Nancy. Ja widziałem Nancy zaraz, więc ją też pójdziemy po nią. Dobra, jest kolejny hit. Hit. Oj, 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 oj. Dwight, ja ciebie potrzebuję. Sorry, Dwight. Bo jeżeli mam zdobyć...
A ci pupu?
Choć nie wiem, jak ją zdobyć, to... Jezu, co ty? Myślałem, że masz tak to tego. Jak to się nazywa? A to jest w ogóle jakiś specjalny hak? Nie ma. To nie wiem, jak mam to zabijać. No muszę może faktycznie zabić.
A ci pupu?
Albo wszystkich zabić. To by miało większy sens. Dobra, lecimy. Lecimy tu skopać tego gena. Bo żeby to tak nie kręcili. Tak. Za panie, za to, że mi zniszczyli tego. Heksika. W ogóle wam powiem, że tak mnie przykro, że z jednej strony przykro, a z jednej nic. No bo jednak fajnie byłoby, gdyby te wyświetlenia były z tego YouTube'a, bo wiadomo. Ja też nad tym pracuję, nad tymi odcinkami jak najbardziej. Może ktoś się śmiać, powiedzieć, że YouTube to nie jest praca. To jest praca, ja po prostu chcę nagrywać, bo mi się to sprawia wielką... A nie, no serio. No dobra, jeszcze paletkę od razu, bo nie będziemy się tu bawić. Jeszcze w małym to... W małym nie ma co się bawić. Ona wie, że tam jest trap. Ty, prawie wpadła w trapa. Dobra, masz ty piaro hita. Jeszcze zblokować. I tu nie przyleci. No. Coś ty sobie typie... Co sobie myślałaś? Ty, oni mi tu kręcą gena. Tu mi kręcili gena. Dobra, rozkładamy na nowo. Tu mamy zaraz hak, ale... Tutaj nie ma nawet szafki, więc nie wiem, jak mi uciekło. Może ma tego. Urgon to się nazywał?
Oj, oj, oj. Dwight. Nie chcę tunelować. Wpadnie. Nie, nie wpadł. Kolega, ale ty tam palety nie masz. A unikają tego okna, strasznie. No. Czy oni go kliknęli? Nie. Chodź, Dwight. Ja ci tu powieszę. Sorry, Dwight, musisz umrzeć, żebym dostał koronę. Jeżeli oczywiście tak to działa, bo jeżeli nie, to nie wiem, to ja się poddaję. Już myślałem, że przeskoczę przez to, więc... A wtedy byłoby naprawdę lipnie. Dobra, bo oni nie zrobili jeszcze ani jednego gena i teraz powinien taki pójść rush gen. Oj, oj, oj. Co tu się dzieje? Kręcą mi gena? No chodź tu. No dobra, to było słabe, dobra, nieważne, tego nie było. Myślałem, że to sięgnę długo, po prostu nie grałem innymi killerami, jestem przyzwyczajony, że... Oho, ho, wykręcili jednego. Że wiecie, że strzelam i sobie przyciągam typiarza. Do tego jestem przyzwyczajony. Gdzie jest temperatura? Dobra, lecimy, lecimy po nią. Tam nie trafi skiczyka. Co? Dobra, nieważne, już tak chwilę pogubiłem. Myślę, że pod paletą będzie lecieć. Dobra. Na światełko porobione. Tego się nie spodziewałem. Dobra? Nie ma tu za mną nikogo, na szczęście. Na szczęście nie było za mną nikogo. Ojej, oj, ale tam nasza Claudette leci. No to lecimy po nią. No, Claudette, chodź tu. I tu już od razu zawraca. Bo widziała, że idę po nią. A tu jest, dobra. Dobrze, że jest tak, bo ją strasznie widać.
A ci pupu?
Ale co ty typiarzu sobie myślisz, że co jest? Że ja cię nie widzę? Nie, to jest jakiś nubek ten. Tak, ale nie wiem, jak skąd ona zdobyła. No jak uciekła stąd? Pewnie na farmieniu, tak. Jeżeli widzieliście poprzedni odcinek, to jak się udało nam. Dobra, ona nie żyje też. Już dwóch mamy martwych. Nieźle idzie meczyk, nieźle, ale to też ja mam niską rangę, a godzin w DBD mam dużo. Nancy, co ty robisz? Ja tak chciałem postać w ogóle trapa, więc wiecie. No chodź tu. Nancy, nie na mnie takie sztuczki. Ja mam za dużo godzin, żeby się dać nabrać, ograć.
Co oni mu tam zniszczyli? Dead Hard? Nie, dobra. Idziemy wieszać od razu, co nie? Idziemy po tamtą typiarze. Pójdźmy tam. Trochę dalej, żeby barbę mi ją wychwyciło. Jeżeli chyba, że wiedzą i grają w teamku i wiedzą, że mam barbę. Jeśli wiedzą, to lipa. Jeżeli nie, to super. Czekaj, nie, nie tu. Ja tu sobie postawię tak losowego trapa. To nie widać go. Ja nie popatrzyłem, czy jest tu Claudette. Nie Claudette, kto tam jeszcze został? Nie wiem, kto to jeszcze został. Nancy, ktoś, jak mi ktoś palec zrzucił. Dobra, ściągli się. Dobra, lecimy, niszczymy tu. W ogóle jednego gena dopiero wykręcić. To jest apteczka eventowa. Dobra, lecimy po typiarze, bo musimy to wygrać. Kurde, Jezu, niski. Ale teraz ich nie znajdę, no. Najgorzej. Ale to widać, to nic nie będą. Chciałem podnieść trapa, nie przechodzić podnieść. I tędy, tu sobie postawimy. No jest niewidocznie elegancko. Dobra, teraz pytanie, gdzie mi robią gena? Czy w ogóle go robią? Tu nie. Tu też. Oj, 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 meg, meg, meg. Dobra, mamy cię. Co chciałaś?
A ci pupu?
Jeszcze co? Jak tak, to XDZCB tak zwane. Dobra. Oj, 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 oj. O kurde. Nancy, co to? Nie możesz uciec? <laughs> Oj, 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 ale mi przykro. Hej, podnieś. Podnoś ją. Ej, chodź, Nancy, no. No, sorry, musisz umrzeć. Nie no, na spokojnie dotargam tam, do tego. I ciekawe, czy dostanę tą k***nę.
A ci pupu?
Oby tak. Czekajcie, bo tam była k***na, co nie?
A ci pupu?
Czekaj, czy ja mogę podnieść. Jeżeli tak, to nie wiem. Nikt nie uciekł. No i nie, ale nie dostałem k***ny.
A ci pupu?
Ósma ranga? GG. No 5 na 5. Ile materiał trwa? 12 minut. Zagramy kolejny meczyk, ale nie wiem, czemu nie dostałem maski. Dobra, zobaczymy się w następnym meczyku. Jesteśmy już w meczyku na ośrodek Ormond. Nie lubię tej mapy. Czemu dostaję mapy, których nie lubię? W ogóle są dwie latarki w meczu. Chamem walone. Jak tak można człowiekowi? Jest widoczne? Tak średnio. Jezus Maria. A ta burza. Niewidoczne jakoś za bardzo. Tutaj też bym postawił, a nie będę miał trapów praktycznie potem. No, oczywiście, że stawiamy trapa. Jezus Maria, gdzie są ci ludzie? Tu powinni kręcić gena, no. I kręcą we trójkę, co? Czekaj, a Jezu, chciałem zniszczyć gena. Dobra, nie będę trwał. Stracę jeszcze tylko czas. No, chodź do mnie. Wiem, że przeszukiwanie szafek to idiotyzm, ale strasznie chamsko polecieli z tym genem. Wezmę sobie trapa. Jak je podnieść?
A ci pupu?
Ja pierdzielę, wykręcili mi go. Dobra, chodź tu, Feng. Widziała trapa, czy co? Że nagle zmieniła kierunek. A i się udało. Jak tam się przydał.
Socinka, nie spodziewałeś się tego, o kurde. Teraz ja muszę przyjść. Dobra, udało się. Pierwszy hak, dopiero dwa geny wykręcone. O, a spróbuję to podnieść. Ty, podniosłem! <laughs> To już tak trzeba. Nie podlatuj mi do niej. I nie naliczyło mi tego. A ona tu siedzi. Dobra, już. Ja pierdzielę, już poszedł heks. Już kurde zabiegł ja. Gdzie on jest? No i fajnie, że go nie widać, co nie? Jezus Maria, z tymi ludźmi. Takich to nie szanujemy. Dobra, wracamy się tam do niego. Bo chcę tego... Już mi strzelałem na trapach, to ta cinka tam. 100%. Nie bój się, nie chcę gonię. Dobra, jo! Myślę, że nie trafię. Lecimy za Neą. Bo Nea trzeba ją zabić za tą latarkę. I za tego heksa. Jak tak można biednemu killerowi zabrać? Dobra, jest. Easy. Tak, żebym ten Dwight nie zrobił latarki. Ale co, wystarczy, że tak i tyle? Z tej korny, że ją będę miał, czy muszę wygrać? Bo to jest pytanie. No jakby nie patrzeć, to surf musi uciec, a ja co muszę? Tu kolego dalej jest trap. Ja, no, aha, ja mam pełno, dobra. Nie wiem, może tu podejdą. Jak nie, no to nie. Nie, bo jest piwnia. To jest... Jezus Maria, ale jest rush genów, no. To już jest chamski taki rush. Oj, meg.
Tak się bawimy, no to dawaj minę, tak to. Dawaj minę, bo tu ja mają tak grać. Dwight? Nie. Jak wy macie chamsko grać, to i ja mogę. Dobra, jest trap tu obok. Mi się zdaje, czy słyszałem tu? Chyba się zdaje. O, nie trafiło się z kilczaka, co? No gdzie jest sobie ten sus? Tu jesteś, jest. Chodź tu, Feng, bo muszę cię zabić. Chodź tu, chodź, Feng, no. Nie uciekniesz przeznaczeniu. Musisz umrzeć. Koleżanka, ty mi nie zrobisz lupy tutaj na to, bo ja mam bambozla. I nie ma Dead Harda, dobra, jest git, jest git. Jak nie ma Dead Harda, no. Jezus Maria, podnieś. Do piwni nie próbuję nawet, bo to nie ma sensu. A ty mi rozstrzeli na trapie. To składamy ponownie. Trapa. Czekaj, może być w ziemi. Nie ma, ale przynajmniej to ich odgonią tutaj. No Dwight, chodź tu. Co ty, Dwight, zrobiłeś? Co to miało być w ogóle? Skopię tego gena na szybko i bierzemy go na haka. Tam widzimy Nea, ona już umiera, więc... Dobra, Nea podleci? Nie? Dziwne. Nie wiem, ja bym próbował podlecieć. Ale wzięli latarki, ani jeszcze razu nie wykorzystali jej. Więc XD z nich. Dobra, ty już pod... Dobra, myślę, że mnie znowu strzeli na trapie. Oni są tu chyba byli tu przed chwilą. Mogę powiedzieć drugie, nie? A szkoda.
A już będziemy mieć maskę na trapie. Jeżeli oczywiście to tak działa. Dwight w ogóle miał pierwszego haka teraz? Nieźle. Zresztą tak losowo te trapy, wiem. Nie chcę się tam iść po nich. Szczególnie, że tu mam Ne, która będzie martwa zaraz. Dobra, masz nie hita. Chodź tu na, bo muszę cię zabić. Oj, balans odpuści, co? Jezus Maria. A i co? I siup. Dobry trap jednak to jest. Dobry. To jest jednak dobry trap. Co by nie mówić. Dużo ludzi w niego wpada, więc. Jest git. Ja pierdzielę, jeden gen mi został. Ja pierdzielę, zostaje mi takie tak oddalone.
Kur. Znaczy mogło być gorzej zawsze. A zaraz tego na trójkę. Może coś? Nie wiem, kurwa. Nie muszę robić. Jezus Maria, że to jest takie chamskie, wredne. Mam przynajmniej za to. I czekaj, czy zaraz tak na szybkości? Jeżeli będzie ten? Nie. Dalej jest dobra, lecie na szybko tego gena. Bo to nie ma szybkości, kręcili na. Oj, Mike, już nie Mike, tylko tam, tak ucieka.
Co? Ja muszę najpierw zniszczyć gena. No Frank, próbujesz mnie odgonić? To próbuj dalej.
Ja wiem, że wiem, co się gen. Aha, no to super, że dało się.
O, Dwightik, cześć. Dwightik jest prostszy niż Tafeng. Tafeng wie, żeby uciekać jak najdalej. No Dwight, chodź już tu. No. Chciało ci się? No, nie podejdzie, bo nie żyje. Dobra, wykręcili mi gena, ale mam barbę, to pójdę po nich. Ja nie tam pod bramę. Ja idę po tego tu kolegę. Oj, meg, meg. Czy mam tu gdzieś dalej haka? Tak mam i to tam. W sumie to tu.
Próbujecie uciec za drugiej bramy, co miśki? Nie ze mną te numery. Sorka Dwight. Ja wiem, no i to już będzie uciekać. Czy otwierać bramę. Ojej, będzie 4 zabitych, co? No. Dobra, dobrze, tu mam haka. Jezus Maria. Lecę zamknąć jeszcze hacza. Będą punkty dodatkowe. Tu był gdzieś, dobrze pamiętam. O tak tu. I punkty jeszcze za zamknięty włas, no. No easy, no co ja powiem, no łatwiutki meczek.
A ci pupu?
Blokowana, zobaczymy, jak wygląda na traperze jeszcze szybkości. To już prawie 200 koła punktów, nieźle, nieźle. 57 koła z tego meczu, GG. Piąta ranga. No jeszcze 17 poziom, nieźle. Dobra, zobaczmy, jak wygląda traperze i kończymy ten odcinek, bo faktycznie mógł wyjść już trochę za długi, a ile wyszedł?
A ci pupu?
Prawie pół godziny. Życie. No, po prostu, no taki wyszedł będzie prawie pół godziny. Ja pierdzielę. Pół godziny? Ktoś to w ogóle obejrzy? Elegancko. Szkoda, że nie ma mieczyka. Dobra. Dobra, Liska, ja kończę. Jak widzicie, zdobyłem tą i zobaczymy się w następnym odcinku.
A ci pupu?
Cześć!